Będziemy nasłuchiwać. Czy coś w ogóle będzie. Mam nadzieję, że coś usłyszymy. Tak mam nadzieję. Czy ktoś jest? Ktoś chce się skomunikować? Mam nadzieję, że ktoś będzie chciał się skomunikować. No dawać. To było tylko takie ten. Nie wiem, czy było słychać. O! Coś było. Muszę się zaraz skomunikować przez Voxa. Też żartem chciał kiedyś mieć, może jakaś mi firma zasponsoruje Spirit Boxa tego siódemka, bo jest siódemka i jedenastka. Jedenastka wiele droższa, a siódemka jest niższa. Mam nadzieję, że będzie to. No. Ktoś chce się tu odezwać. O, pan Ślimak chyba chce się odezwać. Patrzcie, pan Ślimak chce się odezwać. Ślimak, powiedz coś. O, coś powiedział? Chyba. Panie Ślimaku, powiedz coś pan. Albo twoja dusza niech coś odpowie. Panie Ślimaku. Panie Ślimaku. Halo. Ślimak, Ślimak. Panie Ślimaku. Odpowiedz, niech twoja dusza coś odpowie. Ślimaku, odpowiedz coś. Dobra, zostawmy go. Może nie chce gadać. Myślałem, że coś odpowie ten ślimak, ale jego, albo jego dusza. A jednak coś nie chce. To się zwia trochę, więc dusze sobie latają sobie. Nie chcą nawet gadać. Powiewają na wietrze, że szok.
O, coś było, ale nie wiadomo, co to jest. No dłużej dawać. Bo tu cały też jest rezerwat właśnie, to jest no, parę hektarów tutaj ma ten rezerwat. No dawać, dawać. Się nie cackać. Bo nie ma co się pierdzielić w tańcu. No kurde. Chciałem przynajmniej coś na Voxie coś wykryje. A tu co, coś cieniutko wam idzie na tym Voxie. Coś się chcecie próbować połączyć, ale z GhostTube, ale coś ciężko idzie. Coś cieniutko wam idzie. Się połączyć z Ghost Boxem. Znaczy z Voxem tak zwanym. Chyba wszystkie duchy śpią. O, coś było. Coś złapało, ale słabiutko. Bo O, znowu coś złapało. O, przed chwilą, ale nie wiem, czy to będzie w filmiku. Czy coś było. O! Jakieś dziwne dźwięki, nieznane. Czasem się odzywa i coś takie normalne wyrazy, a teraz kurde coś nie chcą. Wokół rezerwatu. Chyba że się zrobi taki mini klip. Zobaczymy. Że wszystko było widoczne. I w ten czas. Zobaczymy kiedyś. Może kiedyś do tej serii wrócę. Ale na początek chcę zbadać jedno miejsce. Takie nazwę to miejsce chore.
Tak.
Przez GhostTube'a.
Miejmy nadzieję, że mi się to uda się zbadać. To miejsce pewnego dnia. To będzie w miarę normalne badanie. Takie to jest nazwy krótkie,
Zamiast.
ale sprawdzimy. Tak po cichu sprawdzimy, żeby tam mieszkańców nie pobudzić. Tylko że to jest teraz wiatr jest. Wszystkie sobie dusze fruwają wokół tego rezerwatu. Jakbym się miał kuźwa jakąś dobrą latarkę taką, to spoko można byłoby wejść. Się nas wpierdzieli ten las. O, tam jest jakiś przestrzeń jest. Teraz tego nie widać. Ale można byłoby pójść, ale nie wiadomo, gdzie byśmy się znaleźli. Nie znam tej dróżki. Tylko w dzień jest. Widać.
Inny konie.
Inne konie? Co?
Muy fastidioso.
Jakieś niemieckie? Co jest? Dawaj, dawaj, dawaj. Więcej. Nie gochę? What the hell, co to było? Słyszeliście to? Ja pierdzielę.
Azar.
Co jest nie tak? Co nie mówiło po japońsku albo chińsku? Dziękuję. O kuźwa, słyszeliście to teraz?
Oraz.
No nieźle. <laughs> Gitara słaba. Ale pomału kończymy dzisiejsze ghosttubowanie. Powiem wam, że takie wyszło całe, nie wiem, max 4,5 na 10. No to dopiero początki tego, więc może kiedyś będzie lepiej. Bo ja tego nie robiłem, więc jak na początek 4,5 na 10 to jest w miarę klarownie. Bo nie mówię, że to było perfekt.
Więc nie piszcie mi w komentarzu, że jakiś tam hejt, tylko same pozytywu. Dawno tego nie robiłem, więc trzeba w końcu było wyjść i się odważyć. Po jakimś, nie wiem, roku, czy tam całym roku zabawy te ghosttubowanie. Więc kończymy. Pomału 7, 6, 5, 4, 3, na razie i zasubskrybujcie. Cześć.